Okej, okay. Czyli te trzy, te trzy zasady. Dobra. Kolejna sprawa, słuchajcie, to jest dobrze wziąć właśnie kartkę taką normalną, tak? A jeden, A zero, <laughs> obojętnie jaką, bardzo dużą, tak? I zrobić tak zwane, można powiedzieć, oczyszczenie, oczyszczenie umysłu, także zróbmy sobie takie e, oczyszczenie, no, oczyszczenie, tak? Zaraz wam powiem, o co chodzi. Oczyszczenie. Oczyszczenie głowy, zrobimy tak, nie? Ale to chodzi de facto o umysł, nie? Dlaczego? Bo czasami mamy tyle rzeczy w głowie, tyle pomysłów, tyle, tyle założeń, tyle celów, tyle wszystkiego, że nie jesteśmy w stanie już tam włożyć czegokolwiek innego. O, ktoś tam coś się odzywa. <laughs> Słuchajcie, nie, nie jesteśmy w stanie włożyć więcej już do, do tego, wiecie, do tego pojemniczka, nie? I teraz mm, dobrze jest na, na ten dzień dzisiaj, jutro, tak, wyrzucić to wszystko, co mamy w głowie, niedokończone sprawy, to, o czym myśleliśmy, tak, i tak dalej, bo to jest takie, jak to zrobicie, zauważcie, nie, że to jest po prostu takie, naprawdę takie katarzis, takie, takie oczyszczenie, tak, bo masz y, przeświadczenie, że zrzuciłeś to wszystko, ten cały balast y, i po prostu teraz możesz coś innego, nowego y, czasami powkładać do, y, do głowy, tak, także y, dobrze jest po prostu na tej kartce wszystko powypisywać, nie? To będzie, tego będzie masa, masa, to nie, nie, na normalnych kartkach A cztery to się, się po prostu nie zmieści, e, także dobrze jest sobie wziąć taką większą i wypisać, żeby zobaczyć, e, jaka skala tego wszystkiego, nie? E, Okej, czyli to jest to oczyszczenie. Wrzucamy wszystko, mm, co mamy do zrobienia, o czym myśleliśmy, e, co nam, e, co nam w duszy i w umyśle gra. I też oczywiście jakieś cele długoterminowe, które mamy sobie, mamy zamiar zrealizować. Nie mówię tu o roku, czasami może to być dwa, pięć, dziesięć, tak, tak dalej, ale generalnie wszystko, o czym myśleliśmy, nie? I to jest, to jest może, można powiedzieć numer jeden, jeśli byśmy mieli tak o, ty, o tych celach mówić, bo oczyszczenie to jest kluczowa sprawa, żeby móc tam do tego kubeczka nalać więcej, do tego pojemniczka. I drugie, skategoryzować, czyli zróbmy sobie kategorię naszych celów. Kategorie. Tak? I zróbmy sobie takie kategorie, czyli to, co wyrzucimy na tej kartce, tak, to możemy wziąć drugą kartkę albo na przykład, nie wiem, wziąć sobie kilka mazaków, ja bym, ja bym to zrobił trzy, cztery, pięć, pięć kolorów, tak, wziął i na przykład e, zaznaczał, w jakich to jest e, kategoriach, e, na przykład mm, cel jakiś tam, e, zarobienie tyle i tyle na przykład e, pieniędzy, no to będzie, to będą, to będą cele finansowe, tak, czyli finanse.
Finanse, nie? Czyli jakby wziął sobie na przykład, nie wiem, niebieski i zakreślił, że to, że to będą finanse. Kolejna kategoria to będzie rodzina, tak, rodzina. E, zaraz sobie powiemy, ile tam celów, co i jak, jak, jak to ten, nie? Ale chodzi o to, żeby takie kategorie. E, później może być na przykład e, duchowość, no zróbmy wiara, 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 można powiedzieć duchowość, e, cel albo skupienie, no cel, zróbmy cel, taki e, fokus, tak? Mm, może być e, fitness na przykład, czyli, czyli tutaj jakieś ćwiczenia, ale zróbmy fitness, czyli nasze tutaj e, ciało, tak? E, I zróbmy na przykład fun, no czyli, czyli taka zabawa nasza, tak? Bo e, człowiek nie starzeje się dlatego, że, może inaczej, człowiek nie, nie bawi się dlatego, że jest stary, tylko starzeje się dlatego, że się nie bawi, tak? E, tak, tak byśmy to powiedzieli. I teraz e, to jest bardzo istotne, żebyśmy mieli też kategorię właśnie zabawa, rozrywka i tak dalej. Czyli jakby to wszystko, co wyrzucimy z głowy, to dobrze jest, żeby sobie uporządkować w taki sposób. I na przykład, na przykład, nie musi to być po jednym celu, nie? Bo może być w finansach, wezmę sobie w finansach, w finansach może to być, nie wiem, dwadzieścia jakichś tam celi, celów, tak? Rodzinnych może być, nie wiem, dwanaście jakichś tam, tak? Wiara, fokus, skupienie na czymś tam może być osiem. Może być na fitnessie na przykład cztery. Może być na zabawie dwadzieścia cztery. <laughs> Tak? Jakieś tam cele. Tu w tej zabawie też w, można powiedzieć, albo może, można w tym celu, w, w duchowości, bo też tak gdzieś tam jak mamy swoje pasje, powiedzmy, nie wiem, sportowe, to też tu mówimy o fitnessie, bo to się czasami tak prze, przeplata, ale cel, ten, ta, ta, ta wiara i fitness czasami, to, to, czyli zadbanie o ducha i o, i o ciało, no to czasami w jedno możemy to włożyć, ale powiedzmy, niech to będą, niech to będą jakieś, jakieś, jakiś na przykład jogging, niech to będzie jakieś, jakiś spacer, tak, niech to będzie jakieś pływanie, niech to będzie jakiś snooker, niech to będzie jakiś, e, jakaś gra w koszykówkę, w piłkę nożną i tak dalej, nie? E, czyli może tu być kilka, kilkanaście tego wszystkiego, tak? W, w celach finansowych może to być, nie wiem, e, rodzinna wycieczka, może to być motor, tak? Może to być jakiś rower, może to być e, finansowy cel taki, że chcesz dodatkowo z marketingu sieciowego w przyszłym roku sto tysięcy złotych zarobić, na przykład, tak? Czyli masa, masa może być. Oczywiście w tych finansach też mogą być cele twojej rodziny, każdego z, poszczególnego członka, bo wiadomo, że żyjemy, jak żyjemy w rodzinie, żyjemy w jakiejś społeczności, no to to wszystko ma, ma wpływ, tak? Czyli tak sobie kategoryzujemy. I, i trzecia sprawa to jest priorytety, czyli ustalamy priorytety. Priorytety. Priorytety, kategorie, priorytety. Teraz, tak jak tutaj sobie mówiliśmy, nie? Na przykład, że ja wezmę tutaj inny, inny kolor. Powiedzmy, z tych finansów mamy dwadzieścia i teraz wybieramy dwa najważniejsze naszym zdaniem. Tak? Na teraz jakie czujemy. Z tych e, rodzinnych celów wybieramy trzy jakieś, na przykład dwa, trzy. Tutaj e, z, z wiary, duchowości na przykład jeden, tutaj dwa, tak, tutaj na przykład dwa, tak, na przykład. To będą nasze priorytety, bo cała reszta jak się wydarzy, to gra, tak, ale jak się ta nie wydarzy, to nie gra. Tak, czyli jakby my musimy przede wszystkim skupić się na tych priorytetowych. Jak wybrać te priorytetowe? To już musimy sami nad tym usiąść i pomyśleć. Czyli który z celów finansowych, jak go zrealizuję w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to będę spełniony na przykład. Będę czuł, że tak, wykonałem tą robotę, wykonałem ją dobrze. Nie? Jak, ale tu masz dwa, możesz wybrać sobie, nie? E, oczywiście w każdym możesz trzy wybrać tam, ale, albo dwa, nie? E, ale, ale jak, im mniej, im mniej, tym lepiej, tak? No bo będzie łatwiej e, to e, ogarnąć. E, dalej, no w rodzinie tak samo, tak? E, może to być wycieczka jakaś wspólna, może to być, nie wiem, nowy potomek w rodzinie, <laughs> tak? Może to być, e, nie wiem, dogadanie się na dobre i na złe z mężem, z, z partnerem, z partnerką, tak, no bo jak wiemy, małżeństwa są różne e, i to, że jesteśmy w małżeństwie, to jest jedna sprawa, a, ale niekoniecznie czasami żyjemy jak małżeństwo, lub może być tak, że rodzinnie nie będzie pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego i może trzeba zrobić czystki, tak? Oczywiście to już mówię o ekstremalnych rzeczach, ale no też czasami pewne rzeczy trzeba tak postawić, nie? Czyli co zrobię w tym, w tym aspekcie, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego będę mógł powiedzieć, tak, jestem spełniony, jestem spełniony. Tak? Tak samo to powiedzmy ta duchowość, tak, rozwój gdzieś tam swój, E, co musi się wydarzyć, żebym pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego powiedziała, powiedział, tak, jestem spełniony, jestem tutaj szczęśliwy z tego powodu, że to zostało osiągnięte. Fitness, tak. Sport. Sześciopak chcemy mieć, cokolwiek, nie? Kobiety, jędrny, tu i tam, <laughs> wiecie, o co chodzi. To mm, co by musiało się stać, co by musiała tutaj zrealizować, co by musiał zrealizować, żebym powiedział, powiedziała pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego, tak, jestem spełniony, jestem spe-, jestem spełniony, tak? I zabawa, e, czyli e, jak się, e, jak po prostu sobie umilałem, umilałam ten czas, tak? Czyli e, może jakiś event, właśnie wyjazd jakiś, nie? Czy spędzenie czasu jakiegoś fajnego, na przykład w kręgielni, tak, z rodziną, no różnie, nie? Czyli po prostu, co by musiało się stać, co bym musiała, musiał, musiał dokonać, żeby być spełniony w tym aspekcie. No właśnie, i to, to jeśli chodzi o to, aha, dobra, no i teraz najważniejsze, ja już chciałem iść dalej, nie, teraz najważniejsze.